Cześć, nazywam się Ewa Jacniak, jestem fizjoterapeutką i trenerką biegania. Dzisiaj zaprezentuję Wam bieżnię elektryczną przeznaczoną do użytku domowego. Bieżnia produkowana jest przez polską firmę UNDERFIT i jest doskonałą alternatywą dla biegania na zewnątrz, jak również sprawdzi się do wykonania rozgrzewki przed treningiem siłowym w domu. Elektryczna bieżnia UNDERFIT to zaawansowany technologicznie sprzęt fitness, na którym możesz osiągnąć prędkość od niespełna kilometra na godzinę, co umożliwi marsz, jak również sprawdza się doskonale u osób powracających po kontuzji do prędkości piętnaście kilometrów na godzinę, co pozwoli na korzystanie z niej nawet przez biegaczy. Bieżnia jest łatwa w obsłudze, a dzięki nowoczesnej konsoli z wbudowanym ekranem L C D umożliwia śledzenie parametrów treningowych, takich jak dystans, czas trwania treningu, prędkość, puls, spalanie kalorii czy tłuszcze. Ponadto posiada dostęp do dwunastu treningowych programów i jest dostępna w języku polskim. Dzięki wbudowanym głośnikom oraz wejściu U S B oraz A U X możesz słuchać ulubionej muzyki lub audiobooka podczas marszu czy biegu. Funkcja blokady bezpieczeństwa z kluczem minimalizuje ryzyko kontuzji, a w przypadku nagłej zmiany samopoczucia pozwala w bezpieczny sposób ukończyć trening. Klucz bezpieczeństwa, który jest przymocowany do użytkownika bieżni, działa jak emergency, czyli stop, pozwalając błyskawicznie zatrzymać silnik bieżni. Dzięki dodatkowej opcji masażera możesz zrelaksować się po treningu i przyspieszyć regenerację mięśni. Dodatkowo bieżnia wyposażona jest w uchwyt, dzięki któremu możemy wykonać trening mięśni głębokich brzucha. Bieżnia posiada zaawansowany sześciopunktowy system amortyzacji, redukujący negatywny wpływ na stawy oraz antypoślizgową fakturę pasa biegowego zapewniającego bezpieczeństwo i komfort podczas treningu. Zintegrowany mechanizm regulacji umożliwia trzystopniową regulację kąta nachylenia. Kółka transportowe umożliwiają płynne i proste manewrowanie. Dzięki sprawdzonym dwóm systemom, teleskopowe rozkładanie i składanie oraz wolne opadanie pasa biegowego, bieżnia się bardzo łatwo składa i rozkłada. Podsumowując, bieżnia elektryczna marki UNDERFIT idealnie sprawdzi się na trening marszowy, jak również biegowy w warunkach domowych. Dodatkowo jego wielkim atutem jest estetyczny i klasyczny wygląd, co sprawia, że idealnie wkomponowuje się w wystrój pokoju. Ja jako fizjoterapeutka i trenerka biegania serdecznie polecam.